Safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest reakcja do Knuckles, do serialu Knucklesa, dokładnie tak. Serial o Knucklesie, który będzie leciał na Paramount Plus, który oczywiście jest kanoniczny z filmami Sonika. Dokładnie, dokładnie tak. Zwiastun pojawił się dzisiaj, dokładnie 3 godzinki temu. Tak więc, moi drodzy, zaczynajmy. Czas obczaić owy zwiastun. Nie wiem, czego się szczerze powiedziawszy spodziewać. Nie czekam jakoś wielce na serial Knucklesa, choć bardzo lubię Sonic 1 i 2. No ale hej, może się zaskoczę pozytywnie, zobaczmy. Full screen i... O, chill the fuck out, spokojnie. I lecimy. <laughs> Dopiero teraz. <laughs> Okej.
You're an alien. You're super powerful. You recently saved the world with your friends. What do you like to do for fun?
Okay.
Vengeance.
<laughs> Vengeance.
I was thinking more like reading or yoga.
Dobra, wybaczcie za pauzę, ale przed chwilą jechała karetka i nie chciałem, żeby przerwało to w mojej reakcji, więc ciśniemy dalej, ok? Choć przerwało, ale no wiecie, o co chodzi, nie chciałem, żebyście słyszeli <laughs> samej karetki.
Hey, buddy. Isn't it great to finally relax?
I am an Echidna warrior.
Okej.
I only remain on Earth because I made a vow to you and the fox. So I made myself at home.
Okej. Sonic Heroes.
Nope, we are not turning our living room into some kind of gladiator fighting pit. What is Ozzy doing here?
<laughs>
He will be challenging his greatest enemy.
Co jest?
Is that our mailman?
<laughs> Okej.
This is not a place of battle, so I will begin my quest.
Co? On miał czapkę z owy!
Most people think I'm a joke.
On miał kapelusz.
I do not make jokes. I make warriors.
Let's go get him.
6 epizodów.
Knuckles. Without his little friends, he's vulnerable. He's the key to my newest creation.
Kim ty kurwa jesteś?
You work for Robotnik.
Bring me Knuckles.
Użyj pierścienia.
Sorry, this lane is reserved.
You think you can take my power?
Okej.
Do I look like I need your power?
What are you talking about? Of course we need his power.
<laughs>
The whole reason we're here.
Naprawdę?
You're mine.
Okej.
I made a promise to protect this planet.
Okej.
I am ready.
Oh, snap! Someone's about to get slapped.
<laughs> Jaki rap, let's fucking go! Kwestia 2.
I think today is going to be a beautiful day. Hmm?
LOL.
Knuckles, help me!
You gonna rescue him?
No, he must learn to rescue himself.
<laughs> Co? Okej, I mean. Okej, podsumujmy, co przed chwilą żeśmy zobaczyli, shall we? Powiem tak. Ponownie nie uważam, żeby to było Bóg wie jak bardzo ważne względem filmów z Soniciem. Jedynki, dwójki i już w tym roku wychodzącej trójki. Nie mogę się doczekać, umówmy się. Ale nie wygląda to źle, ok? Może powiem w taki sposób. Zaciekawiłem się nieco bardziej niż byłem nieciekaw. <laughs> Znaczy, żeby nie było, to już od razu na wstępie wygląda lepiej niż Sonic Prime, ok? <laughs> I wygląda to ok, wygląda to jakkolwiek interesująco. Mówię, nie wiem, że tak powiem, nie szczam pod siebie z tego powodu, że o mój Boże, Knuckles dostaje serial, ale wygląda w porządku. Może powiem w taki sposób, CGI nie wygląda źle, wygląda nieco słabiej niż w filmach, ale to jest serial sześcioepizodowy, więc nawet jak na to, to nie jest moim osobistym zdaniem źle. No pożyjemy, zobaczymy. Wygląda ok. Wygląda ok, zobaczymy co i jak. <laughs> Co nawiązanie do sceny z Sonica 2. <laughs> Do I need like I need your power, to <laughs> brawo. <laughs> Brawo. Po prostu przysięgam. No. Może być ciekawy. Może powiem w taki sposób. I kiedy to? Było tutaj coś o tym wspomniane? Tak, jestem też kurde dobry, w ogóle na to nie spojrzałem. Okej, kwiecień 26, moi drodzy. 26 kwietnia się zacznie. Okej, w porządku. Mówię, pożyjemy, zobaczymy. Dupy nie urywa, ale zarazem nie jest naprawdę źle. Tak więc, moi drodzy, napiszcie, co wy sądzicie na temat aktualnie serialu z Knucklesem. Może być aktualnie ciekawie, moim osobistym zdaniem. Tak więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia do następnych odcinków. Dokładnie tak. See ya!